I oto kolejne witajcie ponownie, które brzmi tak samo pięknie jak to za pierwszym razem. I po raz kolejny chcę Wam podziękować za ogrom, ogrom wsparcia, które od Was dostaję. Jesteście po prostu wow. I jest naprawdę tyle rzeczy, o których chcę Wam opowiedzieć. I tych niesamowitych, i tych przerażających. I mam tylko 20 minut na jeden odcinek. I coraz częściej budzi się we mnie taka potrzeba, bo to nawet nie tylko, że chodzi mi po głowie. Naprawdę, szczerze, rodzi się we mnie taka potrzeba stworzenia jednego z tych poważniejszych odcinków. Ale z drugiej strony też nie chciałabym Was na starcie wystraszyć i w ogóle zniechęcić do poznawania tego jakże jedynego w swoim rodzaju kraju. Ale stworzę ten odcinek. Prędzej niż później, ale jeszcze nie dzisiaj. Jeszcze nie nadszedł na to czas, więc dzisiaj opowiem Wam po prostu o tym, o czym musisz, żeby to było jasne wielkimi literami, musisz pamiętać podczas wizyty w Nowym Jorku. I to nieważne, czy jesteś tutaj tylko przejazdem, czy jesteś turystą lub jesteś mieszkańcem. Zanim jednak zaczniemy, szybkie wieści ze świata za oceanem. W Stanach Zjednoczonych jak zwykle dzieje się wiele i jak zwykle poważnie. Jeremy Renner wraca do zdrowia po tragicznym wypadku z początku roku, kiedy to został przygnieciony przez pług śnieżny. Aktor niedawno udzielił wywiadu dla ABC News, w którym opowiada, jak doszło do zdarzenia. Millie Bobby Brown, aktorka znana z roli Eleven z serialu Stranger Things, ogłosiła niedawno swoje zaręczyny z nikim innym jak z Jake'em Bon Jovim, synem legendarnego rockmana Johna Bon Joviego. Reboot serii o Harrym Potterze jest już oficjalny. HBO ogłosiło pracę nad serialem, który ma otrzymać 7 sezonów, gdzie każdy z nich będzie bazować na jednej książce. Wiadomość ta budzi wiele kontrowersji wśród fanów. Wielu z nich obawia się, i tutaj pozwolę sobie zacytować jedną z wypowiedzi w internecie, cytuję: Przy obecnej poprawności politycznej Harry będzie latino, Hermiona będzie czarna, Ron będzie gejem, a Snape transem. Nadzieja tu pozostaje w J.K. Rowling, która będzie exclusive producer całego projektu. I nie chodzi tu o dyskryminację, my zwyczajnie chcemy dobrej adaptacji naszej ulubionej serii. Natomiast nie Potter, a książę Harry będzie uczestniczył podczas koronacji króla Karola bez swojej ukochanej Meghan Markle. Meghan została bowiem postawiona przed ciężkim wyborem: koronacja króla Anglii czy wypadające w ten sam weekend czwarte urodziny jej syna Archiego. A przypominam, że jest to zaledwie jeden z wielu ciężkich wyborów współczesnych royalsów.
Oh, no dzieje się, dzieje się, dzieje. Nawiążę jeszcze tylko do tej aktorki, Millie Bobby Brown, ponieważ bardzo jestem ciekawa waszej opinii na ten temat. Sama uważam to zjawisko za niezmiernie ciekawe i trochę niepokojące. I już wam tłumaczę, o co mi chodzi. Millie Bobby Brown ma 19 lat i jest już zaręczona ze swoim chłopakiem, no teraz już narzeczonym, który ma 20 lat. I oni są razem chyba jakieś 4 lata ze sobą. Generalnie całe to zjawisko rozwaliło internet. Masa osób mówi, że dziewczyna jest, że oni są w ogóle za młodzi, żeby się podjąć takiej decyzji i że powinni jeszcze, nie wiem, dojrzeć i nie wiem, różne tego typu bzdury i tak dalej, i tak dalej. Że to młode pokolenie to się teraz zaręcza tak, jakby to z powrotem był XVII wiek. I moim osobistym zdaniem ta tendencja, którą teraz mamy, czyli to, że kobiety nie chcą brać ślubu albo nie chcą mieć dzieci, popycha nas w trochę takim dziwnym kierunku. I nie zrozumcie mnie teraz źle, ponieważ ja jestem absolutnie ostatnią osobą, która zmuszałaby kobiety do brania ślubów i zakładania rodzin i w ogóle życia według jakichś staromodnych schematów i stereotypów, jeżeli tak naprawdę po prostu tego nie chcą, jeżeli to nie są ich pragnienia. Ale może nie krytykujmy dziewczyny, która ma po pierwsze bardzo stabilną sytuację finansową i która chce wziąć ślub ze swoim chłopakiem, z którym jest już od paru lat w związku. Zamiast wchodzić w jakieś toksyczne związki, bo przecież musi dorosnąć i musi nabrać doświadczenia życiowego, więc zamiast wchodzić w te toksyczne związki przez jakąś kolejną dekadę i ostatecznie skończyć z kimś, kto będzie miał ogromny bagaż emocjonalny. Ale jak Kylie Jenner urodziła swoje nieślubne dziecko w wieku 20 lat, to jakoś nikt nic nie powiedział. Nie wiem, ja tylko mówię, że moim zdaniem to wbrew obecnej mentalności społecznej to bardzo normalne zachowanie. I możecie mi potem napisać w komentarzach, co wy uważacie na ten temat, ponieważ jestem bardzo ciekawa, czy to ze mną jest coś nie tak, że ja mam jakieś dziwne poglądy, czy to faktycznie ze światem się dzieje coś nie tak. Natomiast wróćmy do tematu naszego odcinka, czyli o czym musicie, naprawdę musicie pamiętać podczas pobytu w Nowym Jorku. I teraz tak, słuchajcie mnie bardzo uważnie. Numer 1, absolutnie najważniejszy punkt na tej całej liście, o którym nigdy, ale to nigdy, nigdy, przenigdy nie możecie zapomnieć, przebywając w Nowym Jorku, to zasada mind your own business. W wolnym tłumaczeniu pilnuj swojego interesu. Nowy Jork, i mówię to z ogromnym bólem serca, ale to miasto obecnie nie jest w najlepszej kondycji, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne jego mieszkańców.
Słyszałam, że duży wpływ miała na to pandemia, a raczej związany z nią lockdown, że ludzie potracili pracę, że zostali pozbawieni normalnego życia. Bardzo dużo ludzi, ale to ogrom ludzi ma tutaj problemy psychiczne. A jak już wcześniej Wam wspominałam w poprzednich odcinkach, bardzo ciężko jest tutaj o dobrą służbę zdrowia. No chyba że masz pieniądze i to sporo pieniędzy. I właśnie ze względu na ten niekoniecznie dobry stan zdrowia psychicznego bardzo łatwo takie osoby sprowokować do bardzo głupich, a nawet i niebezpiecznych zachowań. I teraz słuchajcie mnie bardzo uważnie, ponieważ powiem Wam pewną brutalną prawdę o Polakach. Czas poprzebijać te polskie bańki, w których żyjemy. My mamy taki zwyczaj, mamy taką tendencję gapić się na ludzi. I to jest fakt. I nawet jeśli się Wam, tak jak mnie kiedyś, wydaje, że nie, ja się wcale nie gapię na ludzi, że w błędzie, że coś tam. Nie. My to zwyczajnie robimy nieświadomie. Niektórzy z krytykującym, momentami pogardliwym spojrzeniem, a inni po prostu ze zwykłą ludzką ciekawością. I niekoniecznie nawet obchodzi nas ta osoba, na którą się gapimy. Ale my to robimy. Nieświadomie, świadomie, po prostu się gapimy na ludzi. Taki mamy zwyczaj. Nie róbcie tego w nowojorskim metrze. Gapcie się w telefon albo w szyldy reklamowe nad siedzeniami. Ja się na nie gapię, jak jadę metrem. Za cholerę nie rozumiem, co jest napisane na tych z chińskim alfabetem, ale się gapię na te chińskie krzaczki. I nawet jak jest w wagonie osoba, która pruje ryja na cały wagon, to ja nadal się gapię na te chińskie krzaczki. Oczywiście wiecie, w tym wszystkim należy zachować pewnego rodzaju awareness, prawda? Czyli nazwijmy to stan gotowości i świadomości tego, co dzieje się wokół ciebie. Ale naprawdę nie gapcie się na ludzi. A jak ktoś robi coś, co ci przeszkadza, nie wiem, odpala sobie papierosa, a ty akurat siedzisz obok z dzieckiem, niech cię Pan Bóg broni, żebyś zwrócił tej osobie uwagę. Nie, po prostu nie, no. Jak ci to przeszkadza, to po prostu wstań i odejdź. Bo nie daj Boże, trafisz na kogoś, kto będzie miał te problemy psychiczne i wyciągnie z kieszeni nóż. Albo gorzej spluwę. Bo będę szczera z wami, ale teraz nielegalne posiadanie niezarejestrowanej broni to jest jeden z głównych problemów w Stanach Zjednoczonych na ten moment. I podam wam taki przykład, co prawda on jest z Kanady, ale bardzo dobrze opisuje zasadę mind your own business. Młode małżeństwo z dzieckiem chciało zamówić sobie coś w Starbucksie. Żona weszła do środka, a mąż czekał na zewnątrz z dzieckiem. Obok nich stał sobie chłopak i palił sobie vape'a. Vape'y to są takie elektroniczne blanty z marihuaną. I ten facet, ten mąż, poprosił tego chłopaka, żeby po prostu się odsunął i palił sobie tego vape'a trochę dalej. A w odpowiedzi chłopak, który jak było widać, miał jakieś problemy psychiczne ze sobą, wyjął z kieszeni nóż i zwyczajnie tego faceta zasztyletował.
I to jest okropna prawda. Ale ten facet, ten mąż mógł się zwyczajnie odsunąć. I wiadomo też, nie popadajmy też w paranoję, bo to nie było moim zamiarem, żeby wywołać u was jakieś takie przerażenie. Wiecie, bo to nie jest tak, że na ulicach Nowego Jorku każdy, którego omijacie, to jest potencjalny morderca z zaburzeniami psychicznymi. Ale oni tam są. A wy nie wiecie, kto to jest. Tak więc powtórzę jeszcze raz, zasada mind your own business, ale poza tym to tak naprawdę bardzo fajne miasto do zwiedzania i fajne do zamieszkania. <laughs> Okej, a skoro już wspomniałam o metrze, tak? Skoro już wspomniałam o metrze, to warto wspomnieć, że stanowczo odradzam wsiadanie do pustego wagonu, ponieważ gwarantuję Wam, że w 95% przypadków jest jakiś dobry powód, dla którego ten wagon jest akurat pusty. Nie wiem, może jakiś bezdomny tam zasnął, a może ktoś się zesrał na środku. Kto wie? I don't know. Więc o ile to nie jest jedna z pierwszych lub jedna z ostatnich stacji danej linii, odpuść sobie pusty wagon. Wsiądź do jakiegoś zatłoczonego, that's fine. Ale odpuść sobie puste wagony. Tutaj przejdziemy do kolejnego punktu na naszej liście. Zrób sobie szybki research, zanim zdecydujesz się gdzieś zjeść. Jak masz jakąś restaurację, którą widzisz akurat i chciałbyś tam zjeść jakiś posiłek, zanim do niej wejdziesz, znajdź ją w internecie. Poczytaj opinie na temat tej restauracji, jakie mają jedzenie, z jakiego jedzenia są w ogóle znani, co mają w menu. I jak już dowiesz się, że jest to typ restauracji American Diner, to pod żadnym pozorem nie zamawiaj tam owoców morza. I tu nie chodzi o w ogóle typ restauracji, jakim jest American Diner, tylko chodzi o to, że owoce morza zamawiaj w restauracjach, których kuchnia specjalizuje się w owocach morza. A raczej na odwrót. Jeżeli kuchnia danej restauracji nie specjalizuje się w owocach morza, to zwyczajnie ich tam nie zamawiaj. Wierzcie mi. Ja wiem z własnego doświadczenia. Never again. A swoją drogą, tak już idziecie do American Diner, ja w ogóle uwielbiam ten typ restauracji, to zamówcie tam burgera. Burger powinien być tam waszym wyborem. Albo jeżeli jest to jakaś godzina poranna, to zamówcie sobie naprawdę dobre śniadanie, jakąś jajeczniczkę albo jajko sadzone z bekonikiem. Pycha, po prostu pycha. I tak a propos restauracji. Niestety Amerykanie, może inaczej, Amerykanie są przyzwyczajeni do dostawania napiwków. I to jest bardzo przykre, ponieważ nawet jak pracodawcy, właściciele restauracji czy menadżerowie restauracji zatrudniają kogoś na stanowisko kelnerki, to nawet celowo dają im niższe wynagrodzenie, bo ich odpowiedzią na to jest, no ale wiadomo, dostaniesz napiwek. I to tworzy cały ten taki kult dawania napiwków, że jak jesteś kelnerką albo W drugą stronę, że jak idziesz do restauracji, to musisz dostać napiwek. Znaczy zostawić napiwek, przepraszam. Więc nieważne, czy podoba Ci się obsługa, czy nie podoba Ci się obsługa, minimum 20 dolarów napiwku musisz zostawić. I pragnę zaznaczyć, że napiwki zostawiasz nie tylko w restauracjach, ale też w taksówkach, w hotelach dla pokojówek, u kosmetyczki, u fryzjera, czasami nawet hydraulikowi, który Ci przeczyści zatkany zlew. I niestety musicie być tutaj na to przygotowani. A niektóre miejsca, zwłaszcza takie, które są bardzo turystyczne, już w rachunku sobie wpisują napiwek. Więc też uważajcie na rachunki, które dostajecie, czytajcie te rachunki, ponieważ możliwe, że jesteście już w restauracji, która już sobie wliczyła tip. Kolejną rzeczą dotyczącą generalnie całych Stanów, a nie Nowego Jorku samego w sobie, będą właśnie ceny. Tutaj ceny, które zobaczycie na witrynach sklepowych albo w internecie, albo właśnie w menu w restauracji, będą cenami bez podatku. Czyli nie będzie to cena ta, którą ostatecznie byście zapłacili. Czyli nie tak jak w Polsce, jak widzicie batonika za 3 zł, to zapłacicie za niego 3 zł. Do tych cen trzeba doliczyć tax, czyli taki nasz polski podatek VAT. A jak już jesteście w restauracji i zamawiacie kanapkę za 6 dolarów, to do tego doliczycie tax plus napiwek, więc w sumie wyjdzie Was to około 10 dolarów. No, może nie całe 10 dolarów, ale wiecie, o co mi chodzi. Kolejny numer to będzie chyba numer 6 i to będzie Times Square, do którego znowu wrócę. Ja wiem, że już w poprzednim odcinku o nim wspominałam, ale niesamowite jest to miejsce. W sensie niesamowite takie zjawisko społeczne. Times Square jest niesamowite przez pierwsze 10 sekund, tak, już o tym wiecie. Natomiast jest to najbardziej turystyczne miejsce w Nowym Jorku i dlatego ceny pamiątek tam są stanowczo za wysokie. 8 dolarów za magnes? Come on! Nie chcę też mówić, o nie kupujcie tam pamiątek, bo człowiek ulega jakiejś takiej, wiecie, magii tego miejsca, ale zwyczajnie chcę, żebyście pamiętali o tym, jeśli kiedykolwiek będziecie mieli okazję się tam znaleźć. Można pamiątki kupić w innym miejscu za znacznie mniejsze pieniądze, ale jeśli budżet nie stanowi dla Was jakiegoś większego problemu, no to po prostu why not, tak? Natomiast nigdy w życiu nie jedzcie na Times Square, pod żadnym pozorem. Nie jedzcie tam niczego. Pójdźcie sobie parę przecznic dalej, będzie na pewno jakaś zajebista restauracja. Nowy Jork jest pełen zajebistych restauracji. Nie jedzcie na Times Square. Pamiętajcie też w ogóle, żeby sobie odpuścić sieciowe restauracje typu McDonald's, KFC, Wendy's, Taco Bell i tak dalej. To jedzenie to tutaj jest naprawdę okropny syf. McDonald's w Stanach Zjednoczonych to nie jest to samo, co w Polsce. I to w tym negatywnym sensie. Mało tego, że jesz śmietnik, to w dodatku to smakuje jak śmietnik. Więc ani nie jest to zdrowe, ani smaczne. Po prostu sobie odpuść. Zjedz McDonalda, jak wrócisz do Polski. Naprawdę.
Tu przejdę do kolejnego punktu, też trochę związanego z turystyką, mianowicie zasady panujące na chodniku. Jak musicie się zatrzymać, to nie róbcie tego na środku chodnika, bo to jest najbardziej denerwująca rzecz dla osób, które tutaj mieszkają. Jak musisz sobie coś sprawdzić w internecie albo cokolwiek, nie wiem, zgubiłeś się, musisz sobie sprawdzić GPS-a albo powiadomienia na Instagramie, that's fine. Po prostu zejdź na bok i spokojnie się zatrzymaj, sprawdź to, co masz do sprawdzenia. A tak szybko wracając jeszcze do Times Square. <laughs> Zapomnij, że tam w ogóle gdziekolwiek się zatrzymasz, nawet na boku, bo ludzie cię zwyczajnie staranują. Przejdźmy dalej, czyli jak zamówić taksówkę w Nowym Jorku. Widzieliście kiedyś na filmach, jak ludzie stoją na ulicach i machają ręką? Dokładnie tak to się tutaj robi. O ile taksówkarz nie jest w danej chwili zajęty, czyli już nie wiezie kogoś gdzieś, to na pewno, na pewno się koło ciebie zatrzyma, bo dla niego ty to pieniądz. A jak mieszkasz lub znajdujesz się obecnie poza Manhattanem, gdzie tych taksówek jest znacznie mniej, no to niestety zostaje ci już tylko zamówienie Ubera. Cenowo wychodzi to obecnie troszkę drożej, ale no zawsze możesz iść na metro, prawda? A, i a propos chodzenia. Załóżcie sobie naprawdę wygodne buty. Ja wiem, że niektórzy chcą być może i modni i tak dalej, ale załóżcie sobie wygodne buty, bo będziecie chodzić. I to sporo. Kolejna rzecz warta zapamiętania. Chcecie zapytać kogoś o drogę i ta osoba wam mówi, że miejsce, do którego zmierzacie, jest parę bloków dalej. Otóż znaczenie słowa blok to nie blok mieszkalny, czy budynek, czy brama, czy cokolwiek. Blok to wszystkie budynki, które znajdują się pomiędzy jedną ulicą a drugą, czyli taka przecznica. Przetłumaczę na język łódzki. Wyobraźcie sobie, że jesteście na ulicy Piotrkowskiej. Jeden blok to wszystko, co będzie od ulicy Zielonej do 6 sierpnia, albo od 6 sierpnia do Struga, albo od Struga do Zamenhofa. A od Zielonej do Zamenhofa to będą 3 bloki. I jak już tak jesteście na ulicach Nowego Jorku, to tutaj przejdę do kolejnego punktu, a mianowicie Nowy Jork, jak i całe Stany Zjednoczone zresztą, są pełne skamerów, czyli osób, które zwyczajnie próbują wyłudzić od ciebie pieniądze i w jakiś sposób cię oszukać. Dlatego też jak ktoś próbuje ci sprzedać na ulicy torebkę Prady za $20, nie kupuj tego, bo to skam. I jak chcesz wypłacić pieniądze z bankomatu, to może lepiej skorzystaj z takiego, który jest w jakimś oddziale, w jakimś banku, a nie w sklepie na rogu. Jak ktoś obcy próbuje wyciągnąć cię do jakiegoś wspólnego zwiedzania, podziękuj ładnie i idź w swoją stronę. A i pamiętaj jeszcze, że Nowy Jork Niestety, mówię to z ogromnym bólem serca. Nowy Jork jest brudnym miastem i śmierdzi. I jest tutaj syf. I zwyczajnie miej to na uwadze, jak będziesz chciał, nie wiem, odruchowo dotknąć jakiejś poręczy, albo latarni, albo, no nie wiem, albo może coś ci upadnie na ziemię, to się zastanów, czy na pewno musisz to podnieść, czy po prostu możesz wyrzucić. Tutaj w tym momencie chciałabym umieścić na mojej liście kwestię związaną z nawigacją po mieście. Warto wiedzieć, jak biegną ulice. Miasto zasadniczo działa na siatce. Nie ma wiele krętych uliczek, ponadto prawie każda ulica lub aleja są ulicami jednokierunkowymi. Zmieniają kierunki głównie co drugą ulicę, co drugą aleję. W większości wszystko jest ponumerowane, czyli masz First Street, Second Street albo First Avenue, Second Avenue i tak dalej. I warto też pamiętać, że jest East Side, West Side, Uptown, Downtown, żeby łatwiej było zlokalizować, gdzie się w tym momencie znajdujesz. A na sam koniec szybka rada do Was, drogie panie. Zwiedzając Nowy Jork, nie zdziwcie się, jeśli usłyszycie pogwizdywania lub wykrzykiwanie niezbyt wyrafinowanych komplementów od panów na ulicach. Z jakiegoś dziwnego powodu faceci tutaj naprawdę nie widzą w tym nic dziwnego i naprawdę uważają, że to jest totalnie w porządku. Więc zwyczajnie po prostu zwyczajnie to olejcie, bo nie warto. Po prostu sobie pójdźcie. Udawajcie, że nie słyszycie. Nie. Albo tak jak ja. Ja na przykład mówię po polsku, ale sorry, <laughs> nie chcę, żeby panowie do mnie krzyczeli. Ale jak ktoś mnie zaczepia na ulicy <laughs> z jakiegoś powodu, to po prostu zaczynam gadać po polsku. I mówię, że nie rozumiem. Zazwyczaj sobie odpuszczają. I tym oto akcentem dobrnęliśmy do końca naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, co myślicie o tym, o tych wszystkich punktach, co myślicie o Millie Bobby Brown, ponieważ też jestem bardzo ciekawa. Jeżeli macie jakieś sugestie, jakieś rady, jakieś życzenia, nie wiem, może chcielibyście posłuchać faktycznie o jakimś poważniejszym odcinku. Może jesteście ciekawi jakiejś poważniejszej tematyki. Ja nie chcę się jeszcze za to zabierać, tak jak wam mówiłam, z tego względu, że to jest inna rzeczywistość tutaj. Tutaj jest faktycznie zupełnie inny świat, do którego ja staram się przystosować, w który ja staram się wejść, ponieważ tu mam żonę i tu jest teraz mój dom. To jest moja rzeczywistość, dlatego ja staram się wdrożyć w rzeczywistość, która mnie otacza. Ale wiem, dla mnie to jest momentami szokujące, to co się tu dzieje. Jako osobę z Europy, z Polski, dla mnie momentami ta rzeczywistość tutaj jest nie do zrozumienia, nie do ogarnięcia umysłowo. Tym bardziej, że ja nie urodziłam się tutaj. Nie jestem tutaj od urodzenia. To dla mnie nie jest normalne środowisko. Dlatego wiele rzeczy szokuje mnie nadal.
Ale ja jednak zakochałam się w tym miejscu, zakochałam się w tym mieście i chcę o nim opowiadać i nie chcę was też na starcie zniechęcić do tego miasta, bo może kto wie, może kiedyś naprawdę będziecie chcieli się wybrać do Nowego Jorku albo w ogóle do Stanów Zjednoczonych, ponieważ warto zobaczyć ten kraj, naprawdę warto zobaczyć ten kraj, warto zwiedzić go, warto zobaczyć Nowy Jork. Natomiast nie chcę, żeby mój podcast był zwyczajną, piękną laurką, więc dlatego jeszcze wstrzymuję się z tym poważniejszym odcinkiem. Natomiast jeżeli sami jesteście jego bardzo ciekawi, no to dajcie mi znać, to ja wtedy pomyślę, może faktycznie powinnam od razu pocisnąć z grubej rury. No. A jeszcze na zakończenie wiadomość od wszechświata, którą kto wie, może dzisiaj powinniście usłyszeć. Podążaj za tym, co cię uszczęśliwia, a wszechświat otworzy ci drzwi, nawet gdyby wydawałoby się, że wokół są same ściany. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.